Hejka kochani, zapraszam Was na kolejnego vloga. Dzisiaj mamy czwartek i jedziemy z Julikiem do Lidla. Plus muszę jeszcze podjechać do T K Maxxu, to znaczy Julek chciał podjechać do T K Maxxu, bo chciał poszukać coś dla swojego kolegi na urodziny, bo zostaliśmy zaproszeni na sobotę. I tak, i na razie jedziemy do tego Lidla. Zrobimy takie malutkie zakupki. No i później zobaczymy, co będzie, ale wątpię, czy coś znajdę w tym T K Maxxie, czy nie. No ale zobaczymy. Julek, we have cheese? <laughs> Wzięłam sobie jabłka, brokuła, bo myślę jutro zrobić makaron z brokułami, pizzę i mam nadzieję, że będzie ok mój brzuszek, no ale zobaczymy po tych tabletkach w sumie nie jest źle, trawi mi jakoś, więc może, może przejdzie mi to wszystko. Byliśmy w Lidlu na takie randomowe zakupy, takie przed większymi zakupami i takie po środku tygodnia. W sumie po środku tygodnia, czwartek jest, więc to nie jest środek tygodnia, no ale dobra. I za same takie jedną paczuszkę, jedną paczuszkę, jeden worek zakupów daliśmy około czterdzieści funtów, ja nie wiem na co, ale no dobra. Jedzenie w Anglii naprawdę, naprawdę dużo kosztuje, chociaż w Polsce pewnie tak samo. Teraz miałam właśnie klientkę z, z Rumunii, no i mówiła, że była tyle co na wakacjach w Rumunii i że ceny po prostu w sklepach są kosmiczne. Także w Polsce pewnie jest to samo. Jak wiecie, dajcie, nie wiem, przysłowiowy chleb, y, bochenek chleba ile kosztuje. No i zobaczymy, jaka jest różnica, bo tutaj taki bochenek w Lidlu. How much is y, bread in Lidl?
I don't know.
One pound something, no?
Maybe.
Funt coś tu też, nie wiem, funt dwadzieścia może? Nie wiem, coś takiego. No ale w polskim sklepie to na pewno jest funt pięćdziesiąt może? Jest już taka zmęczona jestem. Nie wiem, czy już plecę głupoty, czy co. Teraz jedziemy z Julianem do T K Maxxu i on myślał, żeby podskoczyć sobie do fryzjera, żeby się troszkę obstrzyc, bo już zarośnięty. Nie, Julek?
Mhm.
You have too, too many hair, no?
No.
<laughs> Da. Dobra.
Um, dobra.
Lecimy, bo Julek mnie pośpieszy. Co? Co?
No.
Nothing. Dobra. Do zobaczenia zaraz.
Remember the days we were young.
Julek tyle co wyszedł od fryzjera. Are you happy?
Mm.
Uh-uh. fifty fifty?
Mhm.
Niezbyt, ale no, nie, nie wygląda tak źle. Jest okej. Here could be shorter, I think.
No, this I about this I say.
No. Pięknie jest, będzie okej.
Dobra, chodź do T K Maxx.
Dobra, idziemy. Znalazłam taką toreb-, torebkę, torbę z D K N Y w T K Maxie i nie wiem, czy ją wziąć, czy nie, czy nie jest za duża. Ona kosztuje tylko, tylko sześćdziesiąt funta. No i jest jeszcze taka i ta kosztuje pięćdziesiąt funta, ale no, różni się może tylko troszeczkę. Nie wiem, spytam Julika, zobaczymy, co powie. Mi się wydaje, że ona jest trochę za duża, ale jest bardzo ładna. Zobaczcie. No mega jest. Już bym sobie dołożyła i kupiła taką większą i bym miała. No i pakowna, bo w środku jest dużo miejsca, więc zobaczymy. Idę spytać Julika, może mi kupi, a jak nie, to sobie sama kupię. Słuchajcie, już my już wróciliśmy ze sklepów. Dużych zakupów nie robiliśmy, no bo nie ma co. A, że miałam właśnie tą kartę jeszcze z pracy, co na święta dostaliśmy. Więc stwierdziłam, że sobie sprawię ten prezent, kupię sobie w końcu fajną torbę. Bo, e, ostatnio mi Julia na Amazonie zamówił za <laughs> osiem funtów jakąś i naprawdę było takie dziadostwo, po prostu mega dziadostwo. I jak szłam do samolotu, to mi nagle pyk, pierdyknęło wszystko. No i teraz, e, stwierdziłam, że wolę sobie dokup-, e, dołożyć i kupić jakąś fajną. A że na tej karcie mi zostało siedemdziesiąt coś funta, już nie pamiętam, chyba siedemdziesiąt osiem. No i mówię do pani kasjerki, niech pani spróbuje, może akurat przejdzie, bo Julian sobie wziął jeszcze, e, takie spodenki do pracy zwykłe za piętnaście funta. Co, Lunka moja kochana? Co mój mały bobasie, co? Czy łobuzie, ty dupsko kochane. I stwierdziłam, że dobra, biorę tą torbę i, i mam. Ale mega mi się podoba. No, tylko się boję, że będzie troszkę za duża, ale przejdzie. W kamerze w ogóle tego nie widać, ale ona jest taka a la róż, a la beż. Nie wiem, zależy pod jakim kątem się patrzy. No i kosztowała yy, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu mamy takie D K N Y. W środku no jest dużo miejsca, tu pełno papierów. Czekaj, Lunka moje, ty kochanie. A, ja mam tutaj trochę syf na tej sofie, muszę to dopiero posprzątać. O.
Jest syf, ale trudno. No i miejsca jest sporo, a w tamtej torbie nie było aż tyle. No zarąbiste. Super. Miejsca, miejsca, widzicie? No, no jestem mega zadowolona. Jeszcze mam tu duży, długi pasek i... A jeszcze z takim czymś, ale fajnie. No, mega, mega. Jestem zadowolona. Dzisiaj na śniadanko mam po francusku a, rogaliczka z ma- masłem, z czekoladą. No i do tego coś takiego, to jest z bakaliami chyba? Nie wiem. Ale ogólnie mówiłam Julianowi, żeby mi wziął z Lidla drugiego, drugiego croissanta z orzechami, a ten mi nie wziął. No i kawusia tradycyjnie w kubeczku świątecznym. Czemu nie? Tak można zacząć poranek. Lecę, kochani, teraz do pracy. Niestety u nas trzeciego maja jest pracujący. Nie wiem, czy dla wszystkich, ale dla mojej firmy tak, więc dla mojej firmy. <laughs> Dla... No to nie jest moja firma, tylko pracuję dla niej. E, więc no jest pracujący, więc muszę to przeżyć jakoś i, i będzie weekendzik. Ale muszę jeszcze po pracy dziewczyny zrobić na rzęsy, więc lipa, a lipa. Spoko, bo lubię to, ale nie chce mi się. Dobra, jadę, bo nie chcę zrobić tu żadnego wypadku. Ale powiem Wam, że dzisiaj no pogoda jest całkowicie inna od tej, co była wczoraj, bo wczoraj było z dwadzieścia stopni chyba, albo może siedemnaście na pewno, a dzisiaj to jest naprawdę koszmar. Ja nie wiem, co z tą pogodą, ale w sumie Anglia, nie ma co się dziwić, nie ma co, wiecie, um, prosić o piękną pogodę, bo tutaj to naprawdę jest o to ciężko. Jak się wczoraj właśnie Angielki, takiej koleżanki w pracy pytałam, jak normalnie w Anglii na, w lecie, jaka jest normalnie pogoda. Ona mówi, że tak, a dwadzieścia stopni to normalnie, ale w zeszłym roku czy dwa lata temu było chyba trzydzieści pięć, coś takiego. I tutaj Anglicy już nie wytrzymywali, nie wychodzili na ulicę, a jak wychodzili tak sporadycznie, a dla nas Polaków to jest norma. No i powiem Wam ogólnie, że dzisiaj tak mnie alergia chyciła, to znaczy już wczoraj czułam wieczorem, bo wczoraj w naszej firmie latały takie, bo były drzwi otwarte i latały takie, um, jak to się nazywa? No te dmuchawce, o, dmuchawce latały i tak mnie alergia chyciła, że to koszmar. No ale wezmę jeszcze dzisiaj jakieś tabletki, mam specjalne od alergologa i, i myślę, że będzie spoko. Mamy już sobotę i czas po prostu na sprzątanie, bo mam taki syf w domu, że to głowa mała. Zacznę sobie od kuchni, bo teraz mam mieć dwie klientki na rzęsy, więc nie zrobię całego w domu w ten czas. A że wstałam o godzinie szóstej chyba, więc czasu mam, zrobię e, tą kuchnię No i pewnie później skończę cały dom. Chociaż później idziemy na urodziny. Ja się jeszcze zastanawiam, czy iść na nie, czy nie iść, bo no nie wiem, jakoś... Mm, jakby to powiedzieć, no będą tam sami ludzie z Rumunii, oni będą po rumuńsku gadać, ja tak no nie znam nic rumuńskiego za bardzo. No nie wiem, zobaczę, zobaczę po prostu, czy będzie mi się chciało, czy nie. Teraz idę posprzątać tą kuchnię, ale jestem taka wkurzona, bo my tutaj w tym wynajmowanym domu nie mamy w kuchni tego wentylatora, czy jak on się nazywa, ten co pochłania yy, ten cały brud i tak dalej. I to wszystko, co ja gotuję, bo okno niby jest otwarte, ale to wszystko mi się osiada na ścianach, na wszystkim, jest po prostu żółte ściany w tej kuchni są, a że ja mam szare ściany w tej kuchni, no to to wszystko widać. I tak za każdym razem trzeba to sprzątać, ja nie wiem, ja bym najchętniej się chciała już przeprowadzić na jakiś swój dom, ale no nie stać mnie jeszcze na to, szczerze. I, i tak, muszę jakoś to przecierpieć. Damy radę, na pewno damy radę. Ja idę się zabierać za sprzątanie i się widzimy zaraz. Jaki tu jest syf na tych płytkach, samych płytkach jest taki syf, taka żółć. To jest po prostu wszystko, co się osiada, cały ten tłuszcz i to wszystko mi się osiada na meblach przez głupi wentylator. Jestem taka wkurzona, bo za każdym razem trzeba to sprzątać i już mam naprawdę tutaj ten dom, tutaj, <laughs> na wysokości mojej głowy, bo już mnie to naprawdę wszystko denerwuje. Te panele na, na podłodze, to wszystko, to jest takie wszystko stare. Ja nie wiem. Muszę zaoszczędzić więcej kasy i kupić swój dom. Wtedy wszystko sobie zrobię tak, jak ja chcę. Ja co skończyłam sprzątać i powiem Wam szczerze, że nawet nie chce mi się iść na tę urodziny. Julian dopiero co przyjedzie, bo dopiero skończył pracę, wraca do swojego um, biura, czy jak to nazwać. No i jeszcze musi czterdzieści pięć minut jechać tam z Peterborough tutaj, więc też mu trochę zajmie. No i nie wiem, czy iść, czy nie iść, jeszcze ta, ta, ta alergia mnie tak dobija, bo cały czas kicham, leje się z nosa jak koszmar i, i nie wiem, czy iść, czy nie iść. Nie wiem, nie chce mi się tak naprawdę. Jestem zmęczona, chciałabym sobie odpocząć. Może Julian sam pójdzie, a ja zostanę, nie wiem, zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie, ale prezentu też takiego nie mamy. Julian kupił y, tylko wino i, i pieniążki dam. Będą z Rumunii i jakoś, nie wiem, nie dogadam się tam z nimi, bo oni wiadomo, będą po rumuńsku gadać, więc ja tam będę jak takie <laughs> piąte koło wozu, tak się czuję trochę. Nie wiem. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie, ale chęci są małe.
Muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj jest już godzina chyba siedemnasta albo osiemnasta i jeszcze od samego rana nawet nie byłam na zewnątrz. No, niestety, ale bo po prostu robiłam dziewczynom rzęsy. No i później jedna się spóźniła, więc musiałam na nią czekać. No i teraz skończyłam też sprzątać, bo sprzątałam cały dom. No i teraz chyba pójdę na zewnątrz, na ogródek trochę popatrzeć, czy mi urosły e, warzywka. Ale coś chyba mi czosnek nie chce w ogóle urosnąć. Cebula urosła ładnie, a czosnek dalej siedzi tam w ziemi, więc nie wiem dlaczego, bo jeszcze jest w tym takim domku ochronnym. No i zobaczymy. Dobra, ja idę zobaczyć na zewnątrz, w końcu <laughs> wejść do ludzi. I trochę pomalowałam sobie rzęsy, jakoś się przebiorę. Może pójdę na tę urodziny? Nie wiem, zobaczę, bo trochę mi się naprawdę nie chce. Tutaj mamy taką, Julian kupił taką karteczkę na urodziny. W środku napiszę jakiś happy birthday, coś tam już jest, więc napiszę od kogo, kasa musi być i do tego winko. No i tyle, i pędzimy na urodziny. Julek, are you ready? <laughs> Julek flachę trzyma. Jesteś happy? You will drink too much today?
A lot of.
A lot of? Sure?
Tak.
<laughs> Dobra, lecimy na pijan pijankę, nie? Ma majówkę we start, no. Zaczynamy majóweczkę.
Da, chodź.
Idę.